Daniel Olbrychski zagościł w obsadzie serialu Na Wspólnej, przyjmując rolę Juliusz, co wzbudziło niemałe emocje wśród widzów stacji TVN. Jego debiut w tym popularnym programie był niezwykle oczekiwany, aczkolwiek z krytycznym spojrzeniem. W poniedziałkowym odcinku zwrócił na siebie uwagę, gdy jako Juliusz zapukał do drzwi dawnego miejsca zamieszkania rodziny Szulców. Postać grana przez słynnego aktora odgrywa istotną rolę w życiu Wojtka Szulca, w którego wciela się Wojciech Błach. Dla widzów stacji jego debiutanckie wystąpienie było na pewno zaskoczeniem, a ich opinie w sieci nie były szczególnie łaskawe. Nie sposób jednak zignorować faktu, że Juliusz pojawił się w kluczowym momencie dla Wojtka, tuż po dramatycznym incydencie, w którym ten bierze udział. Mężczyzna, który przedstawia się jako brat zmarłego ojca Wojtka, proponuje mu pomoc w Krakowie. Ten zwrot akcji wprowadza niepewność i przywołuje wspomnienia, które mogą całkowicie odwrócić życie bohaterów. Dodatkowo, widzowie dowiadują się, że Juliusz mieszkał za granicą, a po powrocie do Polski stara się nawiązać kontakt z rodziną. Jego obecność wprowadza sporo zamieszania, które wywołuje skrajne reakcje wśród bliskich Szulca. Gdy większość rodziny przyjmuje Juliusza z otwartymi ramionami, jego pojawienie się wywołuje panikę u matki Wojtka, która obawia się o bezpieczeństwo bliskich. Dynamicznie rozwijająca się fabuła dostarcza widzom wielu emocji i napięcia, a sam Olbrychski, mimo usilnych starań, otrzymał mieszane opinie na temat swojego wystąpienia. Nie tylko Juliusz jest nowością w serialu. Również Mikołaj Roznerski debiutuje w nowej roli, co sprawia, że widzowie są pełni oczekiwań wobec nadchodzących odcinków. Wszystko wskazuje na to, że Daniel Olbrychski ma wiele do zaoferowania widzom, mimo że jego przeszłość jako aktora mogłaby go już na stałe ustawić w roli emeryta estradowego. Mimo tego, z determinacją angażuje się w nowe projekty, pokazując, że pasja do aktorstwa jest dla niego priorytetem. Reakcje widzów są różnorodne, a na facebookowym profilu serialu nie brakuje negatywnych komentarzy dotyczących debiutu Olbrychskiego. Wydaje się, że niektórzy fani serialu z niecierpliwością oczekują, czy kolejne odcinki przyniosą im większe zadowolenie z postaci, która, mimo swojego potencjału, na razie nie zdobyła serc widzów. Jak w każdej produkcji, czas pokaże, czy Juliusz na trwałe zagości w życiu rodziny Szulców i czy Daniel Olbrychski zdoła udowodnić swoją wartość w tej nowej odsłonie swojego artystycznego życia.